Witam wszystkich was serdecznie, I C M C, a to specjal z okazji stu subów, no i plus jeden sub wszedł dzisiaj, ale okej. Więc z okazji stu subów otwieram serię, która będzie budowana przez was. Po prostu piszecie, co mam robić, gdzie, w jakiej grze, na przykład w Garry's Modzie zabij dwadzieścia zombiaków z pistoletu, okej. I najlepsze komentarze od was będę wybierał. Jeszcze więcej, robię konkurs z okazji stu subów <clears throat> o darmowe wszystkie wersje F NAFa. To trzeba napisać pod swoim kom-, pod komentarzem, biorę udział, a jeżeli chcesz, żebym nagrał twoją grę, twoje pomysły, wiesz, na przykład zabić dwadzieścia zombiaków w Garry's Modzie, to też pisz swój komentarz, swój pomysł w komentarzach. To było na tyle, cześć, piszcie swoje pomysły, nara. Tu!